Jako że obecnie mój koń jest na pierwszym poziomie, ma poblokowane chody. Właściwie jeden chód ma poblokowany, dokładnie ma 3 przez V. Co jeszcze na pierwszym poziomie tak, z taką prędkością oto się porusza, to muszę go podtrenować trochę, zanim ruszę na archeologię, bo chcę zrobić archeologię. A jako że mówiłam gości, że mogę pokazać trochę, jak wyglądają tereny w SSO, to dam wam na to popatrzeć. Boże. No. Archeologię też wam nagram, bo jak mówię, po to, aby pokazać trochę terenu, co nie? Jak ten koń powoli jedzie, nie mogę. No przynajmniej widzicie, dlaczego chcę go podtrenować, bo nie wytrzymałabym z takim tempem przez pół Jorviku. Bo jestem tu, archeologię mam tu. Nie wiem, o czym mam mówić jakby. W ogóle Głuche Lasy zostały odnowione niedawno, tylko po prostu grafika tutaj i rozplanowanie przestrzeni jest po prostu genialne. Ja przynajmniej takim tempem możecie wszystko ładnie sobie zobaczyć, co dookoła się dzieje. Tu, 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 tu. Nie tą stronę. W tą stronę. Pomocy. No ja przegram ten wyścig.
Albo nie? Okej, okej, da radę, da radę. Dobra, no teraz wszystko jest git. Coś mi nie pasowało, że te strzałeczki mi nie wskakują. Może z tymi świetlikami odpoczona jadę. Uuu. Skok. Źle nie skoczyłam, no i no jasne. Dobra. Dłuższy wyścig mojego życia po prostu. Najgorsze jest to, że zapomnieli chyba albo specjalnie to zrobili postawić tutaj babeczki z odbiorem wyścigu, bo przeważnie na końcu wyścigu można od razu odebrać nagrodę, a muszę się wrócić do tamtej babki i odebrać ją. No. W ogóle nagrywam to rano tuż przed pracą. 9:37, a mam o 10:11 autobus. Okej. No, już mam drugi poziom. Na drugim poziomie... Ojej, ale mi się... Już mogę szybciej biegać. Nie, już się coś tu <laughs> dzieje. No. To stąd tyle chyba. Teraz z wami na archeologię popędzę. No to...